Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kamila, czyli Wasza haftowa baba, a ja zapraszam Was na kolejną część haftowania marcowego wyzwania, w którym to robimy takie cudowne truskawki. W tym tygodniu i w tym odcinku zajmiemy się kwiatuszkami, które będziemy robić ściegiem przeplatany na bazie ściegu stębnowego. Możecie go kojarzyć z pierwszego i z drugiego odcinka, a dokładniej z drugiego, gdzie robiliśmy przeplatankę na trzech rzędach. Tutaj będziemy pracować na jednym rzędzie i będziemy pracować na czterech nitkach, czyli na podwójnie złożonej nitce, jeśli korzystacie z mojego patentu na haftowanie bez supełków. Jeśli haftujecie z supełkami, to wybierzcie po prostu cztery nitki. Detale będziemy robić podwójnymi niteczkami. Tutaj te środki też ja akurat na tym głównym wzorze mam je rozrobione czterema, a nie, mam dwoma, sorry, <laughs> źle spojrzałam. Ale generalnie główny kwiatek robimy ściegiem przeplatanym na bazie czterech nitek. Ja już nitkę mam swoją przygotowaną i zaczynamy naszą pracę. Zaczniemy sobie od kwiatka. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć, ponieważ jasne na jasnym, no mam nadzieję, że będzie ok. Zaczynamy sobie jak zawsze od zabezpieczenia naszej nitki z pętelką. Pierwszy odcinek wykonujemy tak, żeby od spodu igła przechodziła przez pętelkę. Zaciskamy sobie to wszystko i zaczynamy pracować naszymi odcinkami ściegu stębnowego. Tutaj róbcie je 3 mm, ponieważ tutaj będziemy mieć więcej takich mniejszych form i bardziej półokrągłych. W takich przypadkach ścieg stębnowy dobrze jest robić krótszy. Dzięki temu będziecie mieć mniej ten kształt taki kanciasty. No i tutaj sobie, jak widzicie, pracuję, czyli robię odcinek, następnie wkuwam się kawałeczek dalej, mniej więcej na długość mojego poprzedniego odcinka i wkuwam się, wracając dokładnie w to samo miejsce, gdzie zakończyłam poprzedni ścieg. I tak sobie pracujemy nad wszystkimi poszczególnymi płatkami. Nie zapomnijcie też zrobić tym takim jasno, to jest taki mleczno-żółty kolor. Może teraz tutaj tego tak bardzo nie widać, ale on nie jest śnieżno-biały, natomiast bardzo fajnie się sprawdza do takich elementów i na ciemnym kolorze na pewno będzie wyglądać jak jaśniejszy. Więc tutaj też macie do wykonania tym samym ściegiem ten nierozwinięty płatek, pączek, o właśnie tego słowa mi brakło. No i tutaj po prostu będziemy wykonywać też przez środek tą grubą linię, a resztę detali zrobimy cieńszymi kreseczkami. No i tutaj pracuję sobie nad każdym płatkiem po kolei, robię go od początku do końca, następnie przeskakuję kawałeczek wyżej i kontynuuję dalej robienie tego płatka.
I tak sobie tutaj pracujemy w ten sposób. I teraz pokażę Wam to przeskoczenie, czyli po prostu zaczynam sobie robić od tego odcinka jakby drugiego, zaczynam sobie robić następną część, która łączy mi się z kolejnym płatkiem. No i tak pracujecie sobie do samej góry i kończycie każdy z tych płatków. Jak je skończycie, to będziemy wykonywać ścieg przeplatany. Więc ja sobie dokończę jeszcze poza kamerą tego jednego płatka i będziemy robić przeplatankę na tej pojedynczej linii stębnówki. Umówmy się, że wszystkie płatki są zrobione, ale dla Waszego przykładu wystarczy mi tylko tyle i zaczynamy ścieg przeplatany od tego, że wbijamy się tutaj, gdzie zakończyliśmy dany płatek i następnie wkładamy naszą igłę pod poszczególne odcinki. Ja wkładam od dołu do góry, czyli jakby zawsze będę robić to od zewnętrznej krawędzi płatka i delikatnie zaciągając przechodzę do następnego. Tym razem pokazuję, że robię to tyłem igły. Uważajcie, żeby się nie pokłuć, tak jak ja sekundę temu. I po prostu wkładam pod każdy element naszą przeplatankę. Czyli po prostu wkładam pod każdy ze ściegów. Zaraz pokażę Wam, jak ładnie wykończyć górę, która kończy się ostro. Wkładam pod ostatni ścieg i zakańczam sobie dany fragment, po prostu wkłuwając się w miejsce u szczytu naszego płatka. Dzięki temu będziecie mieć to takie gładkie. Gdybyście przełożyli pod następnym ściegiem, to po prostu ta góra nie byłaby taka jak jest, tylko po prostu przez środek leciałaby nitka. No ale jak teraz zacząć, skoro tutaj mamy naszą igłę i jeśli się wbijemy, to ona po prostu przeleci. To, co trzeba zrobić, to wbić się nie u szczytu, czyli tutaj, a wbić się w połowie tego ściegu, albo nawet w miejscu, gdzie jest drugi odcinek, właściwie gdzie zaczyna, gdzie łączy się kolejny odcinek z tym u samego szczytu i po prostu przekładamy znowu tak samo naszą igłę pod odcinek. Proszę bardzo. Ciach, ciach i ciach. Ja sobie zawsze wkładam delikatnie palec od dołu tamborka, wtedy wypycha mi się bardziej ten ścieg i po prostu łatwiej jest go zaaplikować pod tą igłą. No i teraz tak, jedziemy sobie tutaj w dół, tak, Żeby zrobić sobie... Co ta nitka mi tu tak lata? <laughs> Żeby po prostu dokończyć w ten sposób. I to samo zakończam sobie dany płatek w tym miejscu. Przeskakuję znowu, wbijając się tu, gdzie łączy mi się jeden płatek z drugim i znowu przeplatam całość. Wiecie, niby prosta przeplatanka, ale te wszystkie rzeczy i podpowiedzi, które Wam daję, a właściwie takie tipy, sprawią, że po prostu Wasze hafty będą wyglądały jak najlepiej. I Wy też nauczycie się takich dobrych nawyków pracy po prostu z takimi różnymi podstawowymi ściegami. Nie chcę wejść. Właś. Właśnie dlatego czasami pracuję tyłem, bo często pod flizelinę wchodzi mi ta igła i potem nie mogę tego dobrze, dobrze przełożyć. Ale tutaj sobie zrobiłam wyjątkowo krótki odcinek i chcę go przełożyć igłą, ale się udało. Także widzicie, nawet mi czasem zdarzają się jakieś problemy. No i tutaj dochodzimy do szczytu płatka, zakończymy go tak jak wcześniej i zaczynamy pracować z kolejnym odcinkiem tutaj niżej. Tak to wygląda. Teraz musicie zrobić zwykłymi odcinkami, używając dwóch nitek, a właściwie jednej, jeśli pracujecie bez supełków. Tutaj te takie kreseczki, które sprawią wrażenie, że ten płatek będzie taki bardziej, nie wiem powiedzieć, no wypukły, no taki detal po prostu. Jak już zrobicie te kreseczki, to przejdziemy sobie do robienia węzełków francuskich, co właśnie mam zamiar zrobić. Więc biorę sobie teraz 6 nitek z 6. No i tutaj tak samo metoda na nasze bezsupełkowe działanie, czyli bierzemy 3 nitki z 6, składamy na pół, przeciągamy przez naszą igłę i zaraz będziemy działać. Ok, więc tak, musimy zakotwiczyć naszą nitkę. No i ja zrobię to od góry, bo tutaj w tym przypadku nie ma to żadnego znaczenia, jak to będzie zrobione. Najważniejsze, żeby nie było supełków. Cyk, cyk, pyk, gotowe. I robimy teraz nasz węzełek francuski. Polega on na tym, że w jedną dłoń chwytacie igłę, w drugą chwytacie mulinę. Igłę wkładacie od dołu naszej muliny i owijacie ją 2 albo 3 razy, tak żeby swobodnie mogła się na tej igle poruszać. Następnie wkładamy naszą igłę tutaj bardzo blisko naszego pierwszego miejsca wkłucia się, ale nie w to samo miejsce. Ściągamy tą mulinę, która jest na igle, pociągając w ten fragment po lewej stronie i następnie przeciągamy wszystko na drugą stronę, tak żeby zakotwiczyć nasz węzełek francuski. I to samo robimy z kolejnymi kuleczkami. Te są trochę większe, więc owiniemy więcej razy. Więc znowu wkładam igłę pod naszą mulinę, owijam raz, owijam dwa, owijam 3 razy.
I następnie wbijam się tutaj kawałeczek dalej, ściągam sobie wszystko na igle, puszczam, wszystko się trzyma, supełek będzie odpowiednio zrobiony. Staram się przeciągnąć na drugą stronę, zabezpieczając go w ten oto sposób. I tak powstają nam nasze słodziutkie kuleczki i środki kwiatuszków. Musicie zrobić je na pozostałych elementach. Pamiętajcie, żeby dobrze wszystko zaciągnąć, wtedy nie powstaną Wam żadne pętelki niepotrzebne albo jakieś dodatkowe rozwleczone elementy. Ok, mamy ten fragment, więc teraz pora na listeczki. I do listków wybierzcie sobie dowolny zielony, jaśniejszy albo ciemniejszy, bo i tak będziemy używać dwóch, więc weźcie ten, który Wam się aktualnie podoba. I bierzemy sobie 3 nitki z 6, po to, żeby uzyskać efekt jak najlepszego ściegu atłaskowego zbiegającego się do środka, bo takim właśnie będziemy pracować. I ponownie składam sobie naszą mulinę tak, żeby mieć 6 nitek, przekładam ją przez igłę i za chwilę zaczynamy pracę. Zaczynamy sobie od zakotwiczenia naszego odcinka i ja tutaj ponownie zrobię to z przodu, bo i tak będzie to wszystko przykryte, więc nie ma to znaczenia, że będzie to widoczne z przodu. Czyli po prostu przekładam igłę przez swoją pętelkę, która powstała mi na końcu. O, w ten oto sposób mamy to i następnie wkłuwam się tutaj pomiędzy miejsce dwóch płatków, które łączą się z naszym odcinkiem. I teraz tak, zaczynamy sobie od tego, że wkłuwamy się na samej górze i następnie wkłuwamy się dokładnie w to samo miejsce, gdzie zaczynaliśmy, przez środek. I teraz ciutkę niżej wkłuwamy się po lewej bądź po prawej stronie naszego listka i znowu wkłuwamy się w środek, czyli jakby to środkowe miejsce zostaje dokładnie tak samo. Robimy podobnie symetrycznie z drugiej strony i tak na zmianę. Możecie wykonać 3 takie odcinki. Ja zrobię jeszcze niżej jeden dodatkowy, bo mam ochotę, żeby listki były bardziej, bardziej okrągłe. I takim sposobem wykonujecie wszystkie nasze odcinki listków. Możecie na razie zrobić tylko te przy kwiatuszkach i przy pączku, a te przy truskawkach zostawić, bo pokażę Wam też sposób, jak je tutaj po prostu później zakończyć na już takim wycieniowanym elemencie. I tak naprawdę możecie te listki zostawić tak, jak są, albo wziąć ciemniejszy kolor, co ja teraz mam w zamiarze, obrysować je i zrobić im przez środek też jeszcze taką żyłkę. Także ja teraz biorę dwie nitki z 6. Jeśli zaczynacie nową nitkę, to oczywiście bezsupełkowo bierzecie jedną nitkę, jeśli supełkowo, to dwie.
I teraz sobie robimy taki fragment, że najpierw robimy sobie przez środek długi odcinek, tak jak zaczynaliśmy cieniować. O, w ten sposób. No i teraz brzeżki sobie zrobię tak, że po prostu obrysuję je ściegiem stębnowym. Tutaj, gdzie macie bardziej zaokrąglony fragment, zróbcie krótsze odcinki, a tam, gdzie macie fragment, który jest no, tym dłuższą częścią, bardziej szpiczastą naszego listka, możecie zrobić po prostu fragment dłuższy. Także krótsze na dole, tam gdzie łączy się z płatkami, a dłuższy tam, gdzie łączy się ze szczytem. Proszę bardzo, w ten oto sposób. I tak wygląda skończony płatek. Możecie zrobić taki, możecie pominąć ten element, jak będziecie mieli ochotę. To by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Waszą rolą jest teraz dokończyć kwiatki, środki oraz te drobne listeczki, które znajdują się na pączku i pomiędzy tutaj tym fragmentem kwiatka. Za tydzień w następnym odcinku będziemy robić i już cieniować truskawki, także powoli zbliżamy się do końca naszego marcowego wyzwania. Mam nadzieję, że jak do tej pory dobrze Wam się pracuje z tym wzorem. Jeśli tak, to koniecznie dajcie o tym znać, napiszcie jakiś komentarz albo zostawcie kciuka w górę. No i koniecznie oznaczcie mnie na swoich kolejnych etapach pracy w Waszych social mediach. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak Wam idzie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!